Oh my goodness. Popeyes.
Popeyes.
Popeyes?
Popeyes.
Dobra. Słynny sos serowy, pół kilo. Anka chce pokazać swoje, proszę. Jakiś wrapik. Pachnie jak z maka.
Ale mięso zatrzyma.
Mmm, dobra, fajnie, fajnie. Oh my goodness. Oh my goodness. Mmm. Mmm. Przecież to jest zarobiste.
To dużo sera.
Co ty powiedziałaś?
Dla mnie. Dla mnie.
Don't question.
Wygląda jak jakiś lód karmelowy.
No serio, patrzcie. On cebulowy?
Nie czujesz?
No mi się wydaje, że on jest bardziej jakiś ogórkowy. Po chuja kurwa go wzięłam kilo. No nie wiem, chciałam po prostu, wiecie, chciałam zam... Nie wiem, nie wiem.
O, frytunie to mają zajebiste.
Zajebiste są. Mhm. Fajne są te fryteczki, one mają taką przyprawę, nie wiem jaką, ziołową.
Przyprawa do ziemniaków.
<laughs> Jak tak, to super połączenie. Proszę bardzo. Dobre.